Lata 80. to czas, kiedy napęd na cztery koła wyprodukowany przez Audi robił kompletną destrukcję wśród konkurencji. W motorsporcie Audi Quattro dominowało w rajdach grupy B, natomiast wśród aut osobowych kompletnie zmieniało postrzeganie, że napęd na cztery koła zarezerwowany jest tylko dla aut terenowych. Konkurencja nigdy nie śpi, więc szybko inni producenci próbowali swoich sił w technologii napędu na cztery koła, próbując zdetronizować obecnego króla. Zalety napędu na wszystkie koła były niepodważalne, zwłaszcza w rajdach. W czasie, gdy ekipa Audi Sport święciła triumfy, inżynierowie z Volkswagen Motorsport pracowali nad swoim rozwiązaniem. Zamiast skomplikowanego napędu na cztery koła wpadli na pomysł czegoś jeszcze bardziej skomplikowanego. Cóż, skoro jeden silnik napędza przednie koła, to teoretycznie wystarczy dołożyć drugi silnik, żeby napędzał również tylne koła. Genialne! Samochodem bazowym został Volkswagen Jetta w wersji dwudrzwiowej. Wycięto przednią część z podwozia zwykłej Jetty i zamontowano ją z tyłu eksperymentalnego egzemplarza, montując dwa silniki. Zdecydowano się na jednostki znane z Golfa GTI, 1,6 litra pojemności i 110 koni mechanicznych mocy. Silniki miały osobne układy paliwowe i zapłonowe oraz osobne skrzynie biegów wzięte z Jetty GLI. Nie zdecydowano się na dwa osobne systemy chłodzenia silników, więc zastosowano jeden wspólny, ale z racji problemów z przegrzewaniem się tylnej jednostki postanowiono dołożyć do niej dodatkowy elektryczny wiatrak. Z tyłu zastosowano także mechanizm różnicowy o zwiększonym tarciu. Niczym szczególnym w dzisiejszych czasach jest dołączany napęd, ale wyobraźcie sobie, że w Jetcie Twinjet, bo tak ją postanowiono nazwać, kierowca miał możliwość wyboru między napędem przednim, tylnym i 4x4. A co tym bardziej zaskakujące, na tunelu środkowym umieszczono regulację balansu hamulców, umożliwiający zwiększenie siły hamowania na przedniej bądź tylnej osi. Jeśli chodzi o hamulce, auto miało wentylowane tarcze hamulcowe na wszystkich kołach. Zastosowano aluminiowe felgi ATS o średnicy 13 cali i 6-calowej szerokości, a na nich opony Pirelli P7R o rozmiarze 205 na 60. Hamulec ręczny był hydrauliczny. Z racji tego, że projekt był głównie nakierowany na zastosowanie sportowe, to duży nacisk położono na to, by całość konstrukcji była możliwie lekka i trzeba przyznać, że nieźle im poszło. Całość ważyła 1047 kg, co jest świetnym wynikiem. Dla porównania standardowa jednosilnikowa Jetta miała masę 928 kg.
Po ukończeniu projektu Jetta Twinjet przeszła do etapów testów. Na ich potrzeby pokonano łącznie niecałe 20 tysięcy kilometrów. Kierowcy testowi raportowali tendencję do podsterowności, mimo że w teorii równy podział masy na obie osie powinien gwarantować stabilne prowadzenie. Za to na prostych dodatkowy silnik zapewniał bardzo dobre osiągi. Przyspieszenie od zera do setki zajmowało zaledwie 6 sekund. Koniec końców Jetta Twinjet nigdy nie wystartowała w żadnych zawodach, ale sam zbudowany egzemplarz przetrwał. Istnieje do dziś i od czasu do czasu pojawia się na zlotach klasyków. Mimo niepowodzenia oddział Volkswagen Motorsport się nie poddał i wziął się za budowę kolejnego auta dwusilnikowego. Do tego zadania wytypowano Volkswagena Scirocco i tym razem główny zamysł był jasny: moc. Dużo mocy. Wzięto więc ten sam silnik 1.6 z Golfa GTI, zwiększono średnicę cylindra do 81,25 mm i skok tłoka do 86,4 mm, uzyskując finalnie 1791 cm3 pojemności. Zwiększono stopień sprężania, zastosowano kute tłoki, zmodyfikowano komorę spalania i dołożono ostrzejszy wałek rozrządu. Kompletnie nowy był też układ dolotowy z oddzielnymi przepustnicami na każdy cylinder. Koniec końców z początkowych 110 koni mechanicznych uzyskano aż 180 koni mocy i 200 Nm momentu obrotowego. Dwa egzemplarze takiego silnika zostały wmontowane do nadwozia Scirocco w ten sam sposób jak w przypadku Twinjeta, czyli z tyłu wspawano po prostu przednią część innego egzemplarza i tak zamontowano tylny silnik i napęd. Nowe dzieło nazwano Scirocco Bimotor. Oba silniki miały pięciobiegowe, ręczne skrzynie biegów z dodatkowym pneumatycznym mechanizmem pozwalającym odłączyć jedną ze skrzyń w razie awarii. Dość ciekawie rozwiązano sterowanie gazem. Linka gazu była poprowadzona tylko do tylnego silnika. Na przepustnicy był zamontowany potencjometr podłączony do prostego układu elektronicznego, który sterował gazem silnika z przodu. Pozostawiono możliwość wyboru napędu poprzez jazdę tylko na jednym silniku, ale dodano też możliwość pewnej regulacji napędu przy załączonych obu silnikach. Mianowicie można było nieco zdławić przedni silnik poprzez ograniczenia wychylenia przepustnic, dzięki czemu balans siły napędowej przesuwał się bardziej na tył przy zachowaniu napędu 4x4.
Scirocco miał regulowane zawieszenie oparte o amortyzatory Bilsteina, a za hamowanie odpowiadały cztery hamulce tarczowe z dwutłoczkowymi zaciskami. Z zewnątrz dwusilnikowe Scirocco nie różniło się praktycznie niczym od seryjnego auta, w środku zaś uwagę zwracał zestaw dodatkowych wskaźników na konsoli środkowej. Auto zostało przetestowane i znów wyniki okazały się zadowalające. Moc 360 koni mechanicznych przekładała się na przyspieszenie od 0 do 100 w zaledwie 4,5 sekundy, co jak na tamte czasy było naprawdę niespotykanym wynikiem w samochodzie tej klasy z potencjałem na seryjną produkcję. Projekt był więc rozwijany dalej, tym razem z większym nastawieniem właśnie na produkcję seryjną. Należało więc nieco ograniczyć koszta, gdyż silniki użyte w pierwszym prototypie były zbyt drogie. Wzięto więc blok od nowego volkswagenowskiego silnika 1.8 i zastosowano w nim 16-zaworową głowicę i przeprowadzono drobne modyfikacje w zakresie wtrysku paliwa i stopnia sprężania. Efektem była moc 141 koni mechanicznych i moment obrotowy na poziomie 170 Nm, co po zsumowaniu dało 282 konie i 340 Nm. Mniej niż w pierwszym aucie, ale przy zachowaniu rozsądnych kosztów i niezawodności. Żeby odróżnić nieco Scirocco Bimotor od zwykłych wersji tego Volkswagena, poszerzono tylne nadkola, w których umieszczono wloty powietrza pomagające chłodzić silnik oraz zastosowano dwie rury wydechowe. Zmiany zaszły również we wnętrzu. Specjalnie dla Bimotor zaprojektowano nowy zestaw wskaźników z dwoma obrotomierzami i cyfrowym wyświetlaczem prędkości, a pod spodem znalazły się wskaźniki temperatury i ciśnienia oleju. Największa zmiana zaszła jednak przy przeniesieniu napędu. Poprzednio, żeby kierowca mógł obsługiwać dwie skrzynie biegów za pomocą jednego lewarka, zastosowano bardzo skomplikowany system linek. Tym razem postanowiono pozbyć się tego rozwiązania, a zamiast niego zastosowano dwie trzybiegowe skrzynie automatyczne. Z tego względu auto mocno straciło na dynamice w porównaniu do pierwszego prototypu, ale całość działała bardzo sprawnie, a automaty świetnie radziły sobie z synchronizacją pracy obu silników. Koniec końców również i Scirocco Bimotor nie wszedł do seryjnej produkcji z powodu skomplikowania całej konstrukcji, a szkoda. Z pewnością byłby to niezwykle ceniony klasyk. Obserwując jednak tą historię z perspektywy dzisiejszych czasów, widzimy, że inżynierowie nie byli w błędzie. Problemem było tylko skomplikowanie silnika, napędów, skrzyń biegów itd. W dzisiejszych czasach, gdy coraz mocniej samochody elektryczne przejmują rynek, zastosowanie osobnego silnika na obie osie, a nawet stosowanie osobnego silnika dla każdej z kół nie jest niczym dziwnym. A z racji znacznie prostszej konstrukcji nie ma problemów z wprowadzaniem tego rozwiązania do produkcji masowej.
To tyle na dziś. Jeśli miło spędziłeś ostatnie kilka minut, to daj łapkę w górę i napisz w komentarzu, w jakim jeszcze samochodzie przydałoby się dorzucić drugi motor, żeby podwoić liczbę koni pod maską. Zabieram się za tworzenie kolejnych materiałów dla Was. Trzymajcie się ciepło. Cześć!